Cześć! Ramiona Magic Arm to jedne z najbardziej popularnych akcesoriów przydatnych w studio, ale też w plenerze. Pozwalają nam na dowolną regulację położenia akcesorium, które na jego końcu mocujemy. Takie ramię jest zakończone dwoma trzpieniami 16 mm, z których każdy ma gwintowany otwór. Albo jest to 3/8 cala, albo 1/4 cala. Takie ramię możemy zamocować do różnych urządzeń, na przykład do superklemy albo do statywu. Superklema pozwoli nam na zamocowanie takiego ramienia właściwie w dowolnym miejscu, czy na płaskich powierzchniach, czy okrągłych, jak na przykład ten statyw. Na drugim końcu ramienia możemy zamocować, jak wspomniałem, różne akcesoria. W tym przypadku zamocuję głowicę gripową, do której za chwilę przymocuję też flagę. W tej sytuacji możemy właściwie dowolnie sterować jej położeniem. Innym z ciekawych rozwiązań Magic Arma jest wersja z zakończonym mocowaniem do płytek szybkozłączek systemu RC2, czyli dla klasycznych płytek Manfrotto 200PL. Wtedy takie ramię tak samo możemy zamocować w gnieździe 16 mm, a na jego końcu po prostu mocujemy aparat.